Siemanko, siemanko, dzisiaj was y, jest dziewiąty dzień otwierania, aż mi nie dropnie kitsune lub dragon. Wiem, że filmy z ósmego dnia nie wpadną, więc dzisiaj będą dwa filmy. Yy, wpadnie ten wczorajszy i ten dzisiaj. No bo wczoraj mi się coś tam y, nie zapisało i y, tam mi się nic nie zrobiło. O Jezus. Puh, no dobra, muszę się pogodzić z porażką. Dark Fruit Store. Mm, Gdzie jest ten Dark Fruit? Dobra, mamy Dark Fruita. Yy. No i to wszystko. Chciałem wam tylko pokazać, że mam tego Perm Buddę. Sobie kupiłem ostatnio. Więc no to do kolejnego dnia. Do jutra. Pa!